No i mamy nowy punkt zapalny pomiędzy U S A a Chinami. Poszło o ograniczenia w eksporcie między innymi chińskich pierwiastków ziem rzadkich do U S A. Chiny zrobiły ruch, wprowadziły ograniczenia. Na reakcję Trumpa nie trzeba było długo czekać. Zagroził dodatkowymi cłami na produkty chińskie w wysokości, uwaga, sto procent, skąd my to znamy. To wszystko oczywiście wpłynęło bardzo negatywnie na piątkową sesję giełdową. Odbyły się największe spadki od bardzo dawna. Standard and Poor's niecałe trzy procent, Nasdaq ponad trzy i pół procent w dół. Dodatkowo Trump zagroził ograniczeniami czy wręcz zakazem eksportu amerykańskiej technologii, szczególnie związanej z szeroko rozumianym A I, chipami do Chin właśnie. Problem tu jest taki, że to jest broń obusieczna, bo, y, owszem, Chiny nie dostaną nowych rozwiązań, nowych chipów, natomiast amerykańskie firmy nie będą mogły w Chinach sprzedawać, więc uderzy to bezpośrednio w ich wyniki i w amerykańskich akcjonariuszy. Także mamy kwadraturę koła. Przypomnę, że sprawa ma wiele poziomów i problem podstawowy, i stąd taka reakcja gwałtowna Donalda Trumpa, jest taki, że niektóre z pierwiastków ziem rzadkich niezbędne dla rozwoju amerykańskiego przemysłu obronnego, lotniczego, wydobywane są wyłącznie w Chinach i ograniczenia w ich eksporcie do U S A lub, nie daj Boże, całkowity zakaz będzie ogromnym ciosem w gospodarkę amerykańską i w ogóle w jej bezpieczeństwo nawet. Także mamy tutaj system jak zwykle naczyń połączonych, a oczywiście rykoszetem obrywa rynek finansowy. Zobaczymy, jak to się dalej potoczy we wtorek. Przypomnę, w poniedziałek nie ma sesji, ponieważ jest w Stanach święto Columbus Day. No i pytanie, czy znowu zadziała tak zwane TACO, czyli Trump always chickens out. Czy tym razem faktycznie te cła stoprocentowe wejdą? Ja sądzę, że nie, nie wejdą. W taki czy w inny sposób się dogadają. A wy co sądzicie?